Hej, z tej strony Łukasz, Finansowe Wsparcie. Witam Ciebie w kolejnym odcinku mojego podcastu i dzisiaj trochę kontynuacja odcinka z wczoraj, więc jeśli nie miałaś lub nie miałeś okazji wysłuchać, to zachęcam do powrotu do najpierw tego poprzedniego odcinka. I jeszcze na początek zadam takie retoryczne trochę pytanie, bo nikt niestety nie jest w stanie mi odpowiedzieć tutaj. To nie jest audycja na żywo, nie ma tutaj czatu. Czy wiesz, ile to jest miliard? Niech będzie złotych. No dużo. To dużo. Mniej więcej wiemy, ile to jest zawsze milion. Jesteśmy w stanie sobie to wyobrazić. Nawet może niektórzy zarobią w swoim życiu milion, chociaż gdyby liczyć taką średnią polską pensję, to milion też jest dosyć dużo. Ale teraz sobie wyobraźmy, ile to jest miliard. Tak, to już jest bardzo ciężko policzyć. To już jest 1000 milionów. Bardzo dużo. Bardzo mało osób jest w stanie zarobić takie pieniądze. A teraz sobie wyobraźmy, że na przykład budżet państwa to są setki miliardów. I bardzo często budżety na pewne struktury w państwie to jest po kilka miliardów złotych. Niesamowite liczby, bardzo często gdzieś przedstawiane na przykład w wiadomościach. Okej, tu słyszymy, że gdzieś poszedł miliard, gdzieś tam 2 miliardy zostały przepisane. Ale pytanie, czy zastanawiałeś lub zastanawiałaś się właśnie, ile na przykład twoich podatków musi być przeznaczone na to, żeby właśnie ten miliard na przykład się uzbierał. Jakie to są w ogóle, no dla przeciętnego po prostu obywatela abstrakcyjne liczby. Tak naprawdę tylko jakiś taki mały promil osób jest w stanie miliard zrobić, miliard zarobić pieniędzy. Czyli generalnie możemy dojść do wniosku, że raczej ciężko, jeśli nie jesteśmy ekonomistami, osiągać nam takie wyliczenia makroekonomiczne. Bardzo ciężko nam taką gospodarkę tak całościowo jakoś objąć. I teraz do czego zmierzam? Ja w jednym z wywiadów właśnie z ekonomistami usłyszałem coś, co mi zryło banie. Coś, co wcześniej w ogóle o tym w ten sposób nie myślałem, nie patrzyłem na właśnie gospodarkę, na świat w skali makro. I tam padła liczba, że aby wyżywić wszystkich ludzi na świecie, tam jest poniżej 2% ludzi musi pracować przy rolnictwie. Oczywiście w zależności od kraju, bo są gospodarki bardziej rozwinięte, takie bardzo uprzemysłowione i mniej rozwinięte, ale generalnie średnia to jest poniżej 2%. Zresztą 2020 rok bardzo specyficzny, to znaczy zostaliśmy zamknięci w domach.
Pokazał, że właśnie, mimo że zostaliśmy w domach, dużo zakładów nie funkcjonowało, to gospodarki nie upadły. Tak? No dalej żyjemy, jakby nie było wielkiej rewolucji. Tak naprawdę można powiedzieć, że nie ma już śladu po 2020 roku. Teraz oczywiście już mamy kolejne jakieś kryzysy. I biorąc pod uwagę ten wskaźnik, czyli mamy, że wcale nie potrzeba dużo ludzi, tak, żeby wyżywić wszystkich innych na świecie. I 2020 rok tak samo potwierdził, że dużo ludzi nie musi pracować, a gospodarki nadal funkcjonują. To pokazuje jedno, że w większości przypadków, znowu mówimy o większości, pracujemy w gównopracach. Tak? I tu możemy przytoczyć piłkarzy, którzy zarabiają bardzo zresztą często niebotyczne kwoty, a klubów jest mnóstwo. Tu mogą być piosenkarze, tak? Szeroko pojęta kultura. Tu mogą być dziennikarze, tu mogą być youtuberzy, tak? Czyli te zawody właśnie, o których mówiłem w poprzednim odcinku, których nie było kilkanaście lat temu, a teraz są. TikTokerzy, influencerzy. Mnóstwo mamy po prostu w gospodarce gówno prac. Gospodarki obecnie nie opierają się na tym, że jest rolnictwo, że jest bardzo duży procent w rolnictwie, ewentualnie przemysł, wydobycie. Większość rzeczy, nad którymi pracujemy, nie ma wpływu jakoś na funkcjonowanie gospodarki. I teraz kolejna rzecz, jaką warto się zastanowić, to dlaczego chodzimy na przykład do pracy od poniedziałku do piątku, od 8 do 16. A może wystarczyłoby chodzić od poniedziałku do środy. I też ta firma jedna, druga by funkcjonowała, gospodarka by funkcjonowała. Dlaczego tak chodzimy do pracy? Kto to wymyślił? Dlaczego ponad 50% z naszej wypłaty, znaczy mówię o ludziach, którzy pracują, ja nie pracujesz na etacie oczywiście, ale jakby jako, teraz mówię my jako społeczeństwo, dlaczego ponad 50% jest oddawanych do państwa na przeróżne podatki, na emeryturę, tak naprawdę emerytów, których tutaj płacimy. Emerytura to jest w ogóle coś, co zostało wymyślone bodajże chyba w Niemczech. Tam było tak, że byli górnicy, którzy nie mogli pracować i już w pewnym wieku i po prostu dla nich zostało wymyślone. Oczywiście to się później rozeszło na przeróżne inne kraje. Emerytura to nie jest coś wymyślonego kilkaset lat temu, tak? Tylko to jest bodajże ubiegły wiek. Nieważne, no tu nie chodzi o to, żeby teraz historycznie coś przekazywać, ale zauważmy jedną rzecz.
To, że właśnie chodzimy do pracy, nie wiem, od poniedziałku do piątku, to, że jest emerytura, to, że jest jakaś pensja, to, że pracujemy 8 godzin, to zostało po prostu kiedyś wymyślone. I się tak naprawdę nie zmienia, bo każde kolejne pokolenie teraz jest w ten sposób uczone. Idź do pracy na 8 godzin, zrób swoje. Ale czy tak trzeba? Z drugiej strony na szali właśnie mamy mnóstwo różnych przykładów, z których warto brać inspirację, gdzie ludzie podróżują i też przy okazji wykonują jakąś swoją pracę i wcale nie pracują 40 godzin w tygodniu. Czasami mniej, czasami więcej. No właśnie, chodzi o to, żeby tutaj się zastanowić, bo czasami jesteśmy w takim pędzie, trybie pracy. Idziemy do pracy, bo musimy mieć pracę, bo musimy zapłacić czynsz, bo musimy mieć na jedzenie. Ale czy faktycznie tak jest? Czy faktycznie zastanawiałeś się lub zastanawiałaś się, czy to jest słuszna droga, skoro jest mnóstwo innych przykładów, co można w życiu robić? I tak, teraz możesz się zastanowić, okej, ale ktoś musi iść tam. No nie będzie tak, że wszyscy będą grali w piłkę, albo nagle nie będzie, że wszyscy będą piosenkarzami. No nie, ale też nie wszyscy wysłuchają ten podcast. Nie wszyscy będą mieli takie refleksje. Nie wszyscy będą mieli takie refleksje w wieku 20, 30, 40 lat. Niektórzy może będą mieli w wieku 70 lat, a niektórzy może nigdy. No właśnie, zawsze jest statystyka, zawsze jest skala makro, których nie ogarniemy. Nie ogarniemy wszystkich. Ale wiem, że taki argument się często pojawia. No dobra, ale nie wszyscy mogą w ten sposób robić. No nie wszyscy, ale dlaczego nie ty?